Ej! Chyba kogoś tam widzę. Gdzie nas wyrzuciło? Michu!
Cześć! Gdzie jesteś?
No tu na wieży!
O, cześć!
To czekaj chwilę, może się jakoś tam do ciebie dostanę. Dobra, to czekaj, bo...
Czekaj, ja takie drzewo zrobię.
Czekaj, spróbuję się do ciebie jakoś dostać. Dobra, jestem na kolejnym piętrze. Dobra, jestem na jeszcze jednym. Dobra, już wzlatuję.
O, patrz, jakieś drzewo tu jest.
Trochę krzywe.
Widzę.
Dobra, to Mike.
Uwaga! Wszystkich pracowników placówki. Powtarzam, więzień kapitan Steve został uwięziony i będą na nim badania.
Kapitan.
Powtarzam, więzień kapitan Steve został uwięziony i będą na nim badania.
Dobra, już dostaliśmy informację, proszę się zamknąć. Słyszałeś to? Steve jest zamknięty!
Słyszałem.
Musimy go odnaleźć. Idziemy. This. 3, 2, 1.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Patrz, ten groch.
No musimy tam wejść, no. Dobra, no musimy go znaleźć i no. W ogóle. Dobra, Michu, musimy go znaleźć, wiesz. Tu jest diament, będziemy ustawieni na całe życie. No. Musimy się tam jakoś dostać. No jak my się tu dostać? Dobra, no w końcu widzę tego diamenta i jakby się tam dostać? No.
Ninja!
Co się...
Co się stało? Czemu cię zamknęli?
Nie wiem. Czekaj, no próbuj mnie jakoś uwolnić. Wow.
Jak?
Masakra.
O, już. Co było?
Musimy uważać, chodź. Musimy iść tutaj na dół, zobaczyć, czy go tu nie ma.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszłeś?
Jestem tu na dole.
O, o.
O tutaj.
Widzę cię.
Dobra.
Chodź.
Zobaczmy. Tu jest ten... Słyszałem kogoś.
Strzelają!
Gdzie?
Bierz broń!
Ja jestem Spidermanem. Nie potrzebuję broni.
Biorę nóż.
Dobra, niech uciekają. Chodź, niech uciekają.
Dobra, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Chodź. Ale tu ciemno.
Ej, drzwi otwórzcie się.
To nie tutaj. Dobra, musimy się wracać. Nie, no drzwi. Chodź może tutaj. Nie, to nie tutaj.
O, chyba krzyży.
Na pewno to jest gdzieś bardzo dobrze chronione.
Czyli na samej górze.
Czyli... Nie, chodź. Może będzie tutaj. Widzę, chodź! Tu jest jeszcze... Nie, czekaj, bo tam jest przejście tunelem. Chodź, na górę.
Na samą górę?
Tak. I tu jest tunel. Chodź, idziemy. Może tutaj go zamknęli.
Dobra, idź. Nie.
No, w ogóle ktoś mówił coś przez te głośniki, ale nic nie było słychać. Chodź. Chodź.
Chyba było, że zaraz...
Kamera bezpieczeństwa. Kamera bezpieczeństwa. Czekaj. Dobra, spadła na dół.
Dobra.
Dzień.
Kurde, nie! Dobrze, że jestem Spidermanem.
Dzień. Dzień.
Dobra. Ej, dobry pomysł. Ale wiesz, że to jest winda?
Dobra, etam.
To jest winda, tylko nie wiem, gdzie jest przycisk.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź na dół.
Nie! Bo ten! Bo zauważył, że idziemy.
O kurde.
Musimy być dyskretni.
Kurde! Headshot. Trzeba ich zabić. Ło. Ej,
Robię murek. Kryć się.
Tu jest stalker.
Chodzimy na większą półkę. To ja.
Dobra, dobra, dobra. Znalazłem taką fajną broń.
Uważaj, ninja.
Jestem Spidermanem, więc nic mi nie zrobi. Au. Dobrze, że jestem Darth Vaderem i potrafię się odrodzić. Dobra, już się odrodziłem i jestem w pełni sprawny. I co?
Dobrze.
Ej, widzisz to? Dobra. Widzę Steve'a. Ogłaszam, widzę Steve'a. Chodź.
Steve!
O, Czesław! O, Czesław, widzisz, przyszli nas uratować! Spokojnie. Słuchajcie, musi na go... O, jednak uratowaliście. Widzisz, Czesław, mówiłem, trzeba czekać. Ale przynajmniej głowa ci została. Tak. A teraz żegnaj, śmierdziałeś.
Dobrze, to teraz Czekamy.
Stąd uciekać.
Idźcie, ja was dogonię.
Dobra, Michu. Gdzie jesteś?
Ja jestem nad tobą, idziemy stąd.
Michu, gdzie jesteś? Chodź, Michu.
Jak my tu trafiliśmy?
Chodź, Michu. Chodź do mnie, chodź tu.
Co?
No zobaczycie! Mam dla was moc super Spidermana.
Ale ja mogę sobie drabinką iść.
Nie mam.
Kto idzie ze mną?
Ja w ogóle patrzcie, co ukradłem. Ja dla nich ukradłem taki pilot. Jak wcisnąłem, to patrzcie. O.
A ja idę swoim sposobem, czyli wyjdę wentylacją.
No to idziemy wentylacją.
Tylko musicie mieć moc Spidermana, żeby wyjść wentylacją.
Wow!
A gdzie jest nasz przyjaciel?
Michu chyba jedzie, chyba idzie drabinką, coś tam widziałem, próbuje.
Czyli on wyjdzie pewnie głównym wejściem.
Tu jest.
O,
Słuchajcie, jak my w ogóle tu trafiliśmy?
Zaraz wyjdę.
Trafiliśmy tutaj tak, że... Steve, gdzie jesteś?
Ale ładna plaża.
Możecie iść drabinką.
Jaka ładna plaża. A właśnie, Ninja, gdzie jesteś? O, tu jesteś. Słuchajcie, wyjdźcie, chodźcie tu, chodźcie, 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 chodźcie tu. Słuchajcie, bo, ała.
To ptaszek.
To bolało.
Good news is, the Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more fire.
Dobra, gdzie jesteście? Koledzy. A tutaj... Co tu jest? Cześć. Jednak moje.
Słuchajcie, w ogóle chodźcie za mną, bo ja widziałem coś dziwnego. Ja widziałem, to chyba jakiś nowy portal. Chodźcie. Musimy to zrobić parkurowo. Idziecie?
Gdzie wy jesteście?
Ja w ogóle jakieś supermoce dostałem, jak się przeteleportowałem.
A, właśnie, Michu, znalazłem dla ciebie ciało, chodź. Czekaj, bo muszę je wyjąć z kieszeni.
To diament, którego chciałem zdobyć.
Wiem, właśnie, słuchajcie, bo to jest ten nowy diament i ja widziałem, że przez portal wynoszą te ci ludzie. Chodź, chodź, znalazłem dla ciebie ciało, chodź. Znalazłem twoje ciało. Proszę, twoje ciało. Michu, weź je, chodź, weź i się przebierz tutaj, o.
Weź się przebierz.
Zostawiam cię samego.
Idź, no, idź się przebierz. Dobrze. To ty zobacz ten diament, a ja wejdę na chwilę do góry, dobrze?
Okej. To jest jakieś szkło dziwne, którego się nie da podbić.
Czekaj, muszę go znaleźć, tego gościa.
Spidermanem mi to nie pomaga. Mam jeszcze jeden pomysł. Dobra, mam. To jest jedyny.
Dobra, już się przebrałem.
Przebrał, może mi pomoże.
Czemu umarłeś?
Bo inaczej nie idzie się przejść.
Nie, byłeś przebrany. Dobra, poczekaj chwilę, no ale nie używaj tych już mocy.
Ale no. Potrzebuję do rozwalenia tego szkła.
Ja muszę się
Ja wolę Spidermana.
Dobra, podejść.
Czekaj, chodź, 3, 2, 1.
No, 3, 2, 1, kroki.
Patrzcie, co znalazłem!
Co znalazłeś?
No patrzcie.
Broń?
M4, A1.
S.
No, Hyperbeast powinno być, chodźcie.
No, to czekajcie chwilę. No, dobra.
Chodźcie. Tylko musimy to otworzyć jakoś. Dobra, otworzyłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja chyba znam kod. Czekaj, bo wydropiło mi z policji.
Ja widziałem kod, widziałem kod.
Ej, tu nic nie ma. Aha, to winda.
Dobra, czekajcie, czekajcie, jeszcze nie wciskaj, tutaj coś chyba jest. A tu jest wyjście, dobrze, poczekajcie. Dobra, chodź, musimy wcisnąć jednocześnie. Raz, dwa, trzy. No nie idź do mnie.
Dobra, może znajdziemy jakieś miejsce, gdzie możemy się położyć. Bo łóżka.
Chwila, a ty czemu ciągle trzymasz ten klocek?
Ja widziałem tutaj kod, czekaj.
Nie, dobra.
Może, może.
Dobra, Ale patrzcie. Czekaj, nie biegnijcie jeszcze, nie biegnijcie.
Chodź się prześpij.
Chodź, chodźcie przespać.
Dobra,
Tutaj jedno łóżko, tutaj i tutaj. Dobra, ja
dobra. Idźcie spać.
Dobranoc.
Dobranoc. 5 godzin później.
Dobra. Wyspaliście się?
No. Ile my spaliśmy?
Chodźcie. 5 godzin, słuchajcie, udało mi się włączyć ten. Tutaj właśnie ten, jak to powiedzieć, most, ale jeszcze nie chodźcie, chodźcie, bo patrzcie, ja jeszcze znalazłem. Właśnie zabrałem ten kryształ z góry i go zbadałem. Wyszło, że to jakaś czysta energia, jakaś nie taka z prądu. I jeszcze tutaj kilka jest rzeczy. A i zrobiłem kombinezony, weźcie lepiej jeden.
Dobra.
Ja wziąłem jeden.
Ja też.
Ja chcę pierwszy.
Dobra,
Ja też wziąłem już.
O, wiesz co? No słuchaj, może Michu tym razem. Michu, ty pierwszy.
A czemu ja pierwszy?
Ale dawaj, ty masz klocek.
Ale ten klocek mi nic nie daje.
No dobra, to ja pierwszy. Ku zwycięstwu! Ua!
Gdzie on?
Żyję! Jest tam coś, chodźcie. Ua!
Wow.
No dobra. O. Fajny jest ten portal. Chcę mieć taki w domu.
Bardzo, bardzo, bardzo fajny, tylko że jak będziemy musieli wrócić, to musimy pozbierać chociaż jeden z tych kryształów, a trudno go zabrać. Albo czekajcie, szukajcie coś czerwonego.
To poczekajcie chwilę.
Ten.
Dobra, mogę już. Byłem jeszcze w Gdzie?
Ej, tu jest diament.
Dobra, mamy.
Jest, mam diament.
Patrzcie, znalazłem kryształ! Znalazłem kryształ czerwony!
A ja mam diament. Znalazłem.
Będziemy mogli się spróbować przenieść jeszcze do innego świata. Czekajcie. Gdzie wy jesteście? Proszę, patrzcie. Czerwony.
Faktycznie.
Aha, ja mam diament. Znalazłem.
No, dobra.
Dobra, idziemy.
Chodźcie, wsadzę go tylko do generatora. Dobra. To powinno zadziałać, czekajcie. O. Dobra. Michu, jesteś gotów?
Tak.
No to skakuj, pierwszy. No dobra, to tam, gdzie nas przeteleportuje, żeby to samo miejsce, dobrze?
O!
Tak.
Dobra, no to ja pierwszy skakuję. Jolo!
Nie chcesz się kończyć. No, ale tu są takie fajne rzeczy. No, nie da się.